Za chwilę wyruszamy do Bydgoszczy. Spotkaliśmy się, za 2 godziny mamy debatę. Liczymy na zwycięstwo, liczymy na ciekawą debatę i mamy nadzieję, że uda nam się spotkać z naszymi spadochroniarzami, z panią Szczuką i z panem Wincentem. Mamy im do zadania kilka pytań. Trzymajcie za nas kciuki. Jedziemy po zwycięstwo.
Ja nazywam się Andrzej Matusewicz, jestem dyrektorem Loży. Pod nieobecność szefa Krzysztofa Mateli postaram się podołać sprawie. Proszę Państwa, 10 lat szybko minęło, wiele wokół nas się zmieniło. Śmiało można powiedzieć, że na naszych oczach działa się historia. Przed nami już trzecie wybory do Europarlamentu Europejskiego. I jakby to górnolotnie nie zabrzmiało, będzie to kolejny sprawdzian z naszej demokracji, z naszej gotowości do korzystania z niej, z naszej dojrzałości. Z badań CBOS-u wynika, że 78% badanych Polaków uważa, że Polska wyraźnie skorzystała na wejściu do Unii Europejskiej, a niemal 3/5 uważa naszą obecność w Unii za coś dobrego. Zatem warto zapytać, jak korzystać jeszcze więcej. Zapraszając do debaty kandydatów z okręgu drugiego z województwa obejmującego województwo kujawsko-pomorskie, chcemy w bezpośredniej rozmowie z Państwem, z naszymi gośćmi porozmawiać o tym, co naszym zdaniem jest ważne dla wspólnej Europy, dla Polski, oczywiście dla naszego regionu. Państwu, którzy dosłali pytania, serdecznie dziękuję. Skupiamy się na tych nie takich szczegółowych, żeby uspokoić naszych kandydatów. Raczej chcemy mówić o sprawach, gdzie chcemy poznać Państwa opinię, stanowisko, a nie jakąś bardzo konkretną wiedzę. O przedstawienie kandydatów poproszę pana redaktora Jacka Deptułę, publicystę Gazety Pomorskiej, który będzie również moderatorem dzisiejszej debaty. Wszystkich z Państwa, którzy będą chcieli zadać pytanie, bardzo proszę o przedstawianie się, bo nasi kandydaci są upublicznieni, a Państwo każdy będzie miał taką szansę. Oczywiście wcześniej proszę się przedstawić. W drugiej części zapraszam do sali kolumnowej, gdzie podczas koktajlu będzie można w jeszcze swobodniejszej formie porozmawiać między sobą. Pan Jacku berło władzy przekazuje.
Państwo pozwolą, że ja teraz na stojąco, a później bardzo proszę, myślę, że swobodnie będziemy odpowiadać na siedząco. Mam prośbę, akustyka tu jest dobra, ale niekoniecznie dla magnetofonu.
Także gdybyście Państwo mogli męskim głosem, tu co do posła Kłopotka nie mam żadnych wątpliwości, gdybyście mogli mówić głośno i wyraźnie, więc nie sądzę, żeby były jakieś problemy. Niestety no, nie dojechali do nas, no nie ma się co czarować, spadochroniarze. Pan Rostowski jest za granicą, pani Cywińska nie wiem dlaczego nie dojechała i pani Szczuka ma coś tam ważnego w Warszawie do załatwienia, ale trudno. <coughs> Ja może w kolejności tutaj alfabetycznej Państwa przedstawię, chociaż część jest bardzo znana. Pan Eugeniusz Kłopotek, jeden z liderów PSL-u, znany nie tylko z regionu, ale także z telewizji.
Sprawiający kłopoty co niektórym.
<laughs> Pan Jacek Kostrzewa, przedstawiciel Kongresu Nowej Prawicy pana Janusza Korwin-Mikke, pan Maciej Marzec, kandydat Polski Razem, bydgoski prawnik, pan Ireneusz Stachowiak, zastępca prezydenta Inowrocławia, reprezentujący Solidarną Polskę, pan Janusz Zemke, obecny europoseł, oczywiście kandydat SLD, i pan Kosma Złotowski, przedstawiciel PiS, były wiceprezydent Bydgoszczy, poseł tej partii. Chciałbym również powitać Państwa kibiców, że się tak wyrażę, przy czym prośba, kibice i ochrona naszych kandydatów nie mają prawa głosu. No i oczywiście chciałbym powitać przedstawicieli przedsiębiorców, biznesu. Teoretycznie wydaje się, że funkcja europosła jest dość odległa od bezpośredniego załatwiania spraw czy działalności biznesu, szczególnie lokalnego, ale myślę, że jest w minionej kadencji sporo przykładów spotkań z przedstawicielami biznesu obecnych europosłów. Nie wiem, czy przedstawiciele biznesu kujawsko-pomorskiego mogą liczyć na i w jaki sposób mogą liczyć na pomoc europosłów. To będzie również jedno z pytań. Celem debaty jest przedstawienie założeń programu poszczególnych kandydatów. No, programu to wielkie słowo, oraz założeń ideowych partii, bo jedno wiąże się z drugim, oraz ugrupowania, w którym będziecie panowie działać w ramach Parlamentu Europejskiego. Proponuję wystąpienia około 3 minut. Oczywiście to nie jest jakiś tam sztywny wyznacznik. Jednocześnie bardzo proszę kandydatów o również polemikę między sobą. Myślę, że założenia na przykład Kongresu Nowej Prawicy z założeniami Sojuszu są bardzo rozbieżne.
Przedstawiciel koalicji rządzącej PSL może też otrzymać jakieś razy za dotychczasową działalność w rządzie, partii oczywiście. I ograniczymy się do tego. Część pytań będzie dotyczyła konkretnych spraw, jak na przykład kompetencje posła Europarlamentu. No, dla części z nas mogą to być rzeczy nieznane, oraz część zagadnień problemowych. Również bardzo liczę, tak jak wspomniałem, na pytania od przedsiębiorców. Akurat nie jestem specjalistą od gospodarki, od funduszy unijnych, związanych już bezpośrednio z naszym regionem. Na początek chciałbym Państwa zapytać, pomijam te pytania szczegółowe, ale o najbardziej gorące w tej chwili aktualne problemy związane z Polską w kontekście Unii Europejskiej i w kontekście tego, co się dzieje na wschodzie. Jeśli panowie chcą się zgłaszać do odpowiedzi, to bardzo proszę, jeśli nie, to będziemy najpierw od lewej do prawej, później od prawej do lewej. I ja włączę magnetofon. I pierwsze pytanie by brzmiało tak. Chodzi o opinię propozycji Donalda Tuska dotyczące wspólnej polityki energetycznej. My mamy problem, ponieważ z jednej strony chcemy budować elektrownię atomową, łupki są pod dość dużym znakiem zapytania, węgiel teoretycznie skazany na jakąś tam likwidację, ale jednak Polska opiera się na węglu. Czy panów zdaniem Unia Energetyczna, którą proponuje premier Tusk, ma sens? No choćby ta dzisiejsza wizyta, wczorajsza wizyta we Francji, dzisiejsza u pani Merkel.
Ode mnie, tak zaczynamy?
Tak, wspominałem. Panie pośle.
Ja zacznę pierwszy, dobrze. Otóż, proszę Państwa, idąc oczywiście trochę obrazowo i na skróty, oczywiście, że Unia Energetyczna, solidarna Unia Energetyczna Unii Europejskiej ma sens w świetle czy w kontekście tego, co się dzieje za wschodnią granicą naszego kraju, ale my mamy inny wewnętrzny problem. My nadal, bez względu na to, kto dzisiaj rządzi, dzisiaj ci rządzą, jutro być może ktoś inny będzie rządził, my nadal nie rozstrzygnęliśmy zasadniczej kwestii, jaką politykę energetyczną mamy prowadzić w naszym kraju, chociażby w oparciu o nasze rodzime surowce. Czytaj, węgiel, już zapowiedź strajków i protestów. Dalej, kwestia energii atomowej nie jest rozstrzygnięta, pomimo tego, że został wyznaczony pełnomocnik w tym zakresie, ale patrząc chociażby na Niemcy, które redukują energetykę jądrową i wreszcie łupki, Z którymi powiedzmy parę lat się już wozimy. Jest wielu przeciwników wydobywania właśnie gazu łupkowego, ale przychodzi taki moment, że obok tego, że oprócz tego, że chcemy solidarnie w ramach Unii Europejskiej doprowadzić do takiej Unii Energetycznej, my musimy rozstrzygnąć dylemat pod względem przyszłości energetyki, surowców, z których będziemy tą energię produkować w naszym kraju.
Panie Jacku, Kongres Nowej Prawicy.
Tak. Więc <clears throat> jeżeli chodzi o wspólną politykę energetyczną, to szczerze mówiąc ja jej sobie nie wyobrażam. Dlaczego? Dlatego, że kraje Unii bardzo się różnią, zarówno środowiskowo, jak i zasobami przyrodniczymi. Przykładowo, kraje skandynawskie, Francja to ogromne zasoby białej energii, energii z elektrowni wodnych. Południe Europy z kolei może wykorzystywać energię słoneczną. Naszym bogactwem jest węgiel. I konieczne jest wdrożenie technologii czystego węgla. To jest możliwe i to jest konieczne. Nasza niezależność energetyczna związana jest zatem z węglem, a ponadto z reaktorami atomowymi, ale nie tradycyjnymi, nie tymi, które nam chce sprzedać Francja, tylko z reaktorami z rdzeniami torowymi. Tor na Ziemi występuje bardzo pospolicie, to nie jest rzadki pierwiastek i w przeciwieństwie do uranu nie grozi niebezpieczeństwo stopienia rdzenia. Więc są to elektrownie bezpieczne. Mało tego, one mogą być tak małe, że można je budować dla zaopatrzenia w energię osiedla czy miasta. Nie musi być to jedna wielka energia na całą Polskę. Jeśli mówimy o gazie łupkowym, to od razu jako przyrodnik zgłoszę swoje zastrzeżenia, bowiem Polska jest krajem ubogim w wodę i dosyć gęsto zaludnionym. Gaz łupkowy może być świetnie eksploatowany w Stanach Zjednoczonych, gdzie gęstość zaludnienia to jest powiedzmy 5 osób na 100 kilometrów. U nas jest sto kilkadziesiąt osób na 100 kilometrów. A więc to jest jeden problem. Drugi problem to jest woda. Może się tak zdarzyć, że uda nam się wydobywać gaz łupkowy, ale stracimy wodę. A jeśli chodzi o wodę, Polska jest jednym z najuboższych krajów w Europie.
Ale stracimy w jakim sensie?
Po prostu tak, zanieczyszczeń.
Zanieczyszczeń czy... Aha.
Zanieczyszczeń i ucieczki. I ucieczki.
Rozumiem.
No i to tyle. Jeśli można, bo ja muszę się odnieść do tego, co przed chwilą pan poseł Kłopotek powiedział.
Tak.
Otóż Unia Europejska, Europejska Wspólnota Gospodarcza w latach 50. nie powstała, żeby przejmować kontrolę nad przemysłem ciężkim. To jest niedopuszczalne stwierdzenie. To była Unia celna. A to, że się przekształciła,
Mówimy o czymś innym. Mówimy o dwóch różnych rzeczach.
w Unię Europejską w dzisiejszym kształcie, to jest wina przejęcia władz w Unii przez partie lewicowe, no nic więcej. Ale założenia były zupełnie inne.
Pan poseł Zemke, to nie pan został do tablicy wywołany, może nie jako lewak.
Tak więc ja... Nie, dobrze, więc ja jednak muszę najpierw sprostować pewną rzecz, bo jak słyszę, że Europą rządzi no lewica, to się bardzo silnie wzruszam i po prostu słyszę o marzeniach, które mam, ale które się nie ziszczają.
Oby się nie ziściły, panie pośle.
Otóż to w Europie no, wygląda w sposób taki, ponieważ jednak lubię się posługiwać no, faktami. Na 28 państw tworzących Unię, w 17 państwach rządzą koalicje konserwatywne i bardzo by się zdumiał pan Orban albo premier Węgry, no Hiszpanii, gdyby słyszał, że są to lewicowi politycy, albo pani Merkel. W 8 rządzą socjaldemokraci, w pozostałych są koalicje szersze. I dzisiaj w Europie, gdybyśmy spojrzeli się na komisarzy, to najważniejsze funkcje i w Komisji Europejskiej dominują politycy partii konserwatywnych, począwszy od pana José Manuela Barroso, Portugalczyka. To jest jakby uwaga pierwsza.
Byłego trockisty.
Proszę?
Byłego trockisty.
To ja już tego nie wiem, wie pan.
Ale ja wiem.
Ja nie jestem pracownikiem IPN, także tego nie wiem. Ale teraz tak już serio. I to jest jakby uwaga pierwsza. I teraz pytanie dotyczące motywacji kandydowania. Moim zdaniem bardzo ważne, bo w życiu się coś robi po coś. Otóż ja mówiąc szczerze miałem dwie motywacje i je podtrzymuję. Po pierwsze, byłem nieprzerwanie 20 lat posłem do polskiego Sejmu i od pewnego czasu miałem pewne problemy, że tak powiem, z wchodzeniem do tego budynku i z udziałem w tej polityce, która tam jest uprawiana. I doszedłem do takiego wniosku, że albo w ogóle trzeba po prostu zmienić na starość fach, albo po prostu przynajmniej towarzystwo. I to był motyw pierwszy. I mówię to zupełnie uczciwie. Byłem tym, który po prostu chciał kandydować do Europarlamentu. Nikt mnie nie wypychał do niego, po prostu chciałem tam być i koniec. A sprawa druga jest taka, że naprawdę w Europarlamencie, jak się chce, to można dużo zrobić i europarlamentarzyści mają naprawdę spore możliwości działania. Niestety w przeciwieństwie do polskich posłów, bo o naszych posłach się mówi tak, że mają wielkie możliwości działania. No, niestety to tak po prostu nie jest. Jeśli chodzi o te możliwości, którymi dysponują posłowie w Polsce, to one są dosyć skromne. Więc tutaj są możliwości działania wielokrotnie większe.
Proszę tak starać się zmieścić w tych 3 minutach.
Oczywiście. Zacznę od wypowiedzi pana Zemke, pana posła Zemke, bowiem wprowadził pewien chaos pojęciowy, dla mnie zrozumiały, bowiem mam już swoje lata i przypuszczam, że Scharakteryzowanie obozu rządzącego Unią Europejską jako prawica właśnie się z tego bierze, z dawnych lat. Otóż według Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego wszystko, co było poza Komunistyczną Partią Związku Radzieckiego i bratnich partii, było prawicą. I w tym sensie pan Zemke ma oczywistą rację. Ale faktycznie jest inaczej. Natomiast odnosząc się do pytania, znowu powołam się na podział marksowski. Baza, nadbudowa. Jeśli chodzi o bazę,
Ważne, ale pieniądze
Unia, jasne, że tak. Unia Europejska, jeżeli chodzi o bazę,
Też studiowali ekonomię.
jest kontynuacją niemieckiej odmiany socjalizmu, czyli narodowego socjalizmu. I niczym więcej. Jako przykład podam taki fakt, że w 1938 roku inwestycje państwowe w Niemczech stanowiły 90% wszystkich inwestycji.
Ja przepraszam bardzo, ale nie możemy wytrzymać do śmiechu.
Czy jest to...
Mamy 2014 rok, proszę Państwa, o czym my rozmawiamy?
Już mówię.
Nie, nie, nie. Bardzo proszę, no, panowie mają pełne prawo tak mówić.
Czy w tej chwili sytuacja jest znacząco inna, kiedy to urzędnicy z Brukseli dysponują pieniędzmi i decydują, na co pieniądze są wydawane? Jest dokładnie takie samo.
Minuty.
Natomiast jeśli chodzi o nadbudowę, to z kolei mamy do czynienia z komunizmem kulturowym Gramsciego, o czym wspominał pan z PiS-u. Czym on się przejawia? Walka z Kościołem, małżeństwa jednopłciowe, zabieranie dzieci rodzicom, edukacja seksualna. I czy my mamy się z tym godzić? Na pewno nie. Więc naszym celem jest zwijanie Unii do punktu wyjścia, do Unii celnej. I to jest plan minimum. Dziękuję bardzo.
Nie.
Tak. Ja zacznę nieco inaczej. <clears throat>
Tylko proszę tych 3 minut się trzymać, bo czas biegnie.
Nasza przyszłość została zdefiniowana w strategii dla województwa kujawsko-pomorskiego. Znacie Państwo ten dokument? Wszyscy znają, prawda? Świetnie. Otóż on posiada dwie bardzo ważne, istotne cechy. Mianowicie jedna to jest brak konkurencji w tych wszystkich sferach, które są objęte tym dokumentem. Co oznacza brak konkurencji, to wszyscy panie i panowie uprawiający sport wiedzą. Natomiast jest jeszcze pomiędzy podmiotami.
Ale brak konkurencji kogo wobec kogo?
Pomiędzy podmiotami. Czyli dla przykładu Uniwersytet Bydgoski nie może konkurować z Uniwersytetem Toruńskim, tylko się uzupełniają. To ewidentnie obniża jakość, prawda? I tak jest ze wszystkim. O, szkoła w Bydgoszczy może konkurować ze szkołą w Warszawie. To może, ale w obrębie regionu niekoniecznie. I to jest jedna rzecz ważna. Druga rzecz ważna, a bodaj jeszcze ważniejsza, jest zapis, który mówi o centrach i peryferiach.
Ja myślę, że taki dokument jak dla województwa kujawsko-pomorskiego powstał dla całej Europy, w każdym kraju. I dla całej Europy również. I dręczy mnie pytanie, w którym miejscu została ulokowana Polska? Czy jako centrum, czy jako peryferia? Ja jestem zdania, że jako peryferia. Jako rezerwuar siły roboczej, rezerwuar surowca i to się realizuje na naszych oczach. 2,5 miliona jest za granicą Polaków. W następnej perspektywie są dalsze wyjazdy, o czym świadczą ostatnie ankiety wśród młodzieży. Dziękuję. Pozytywów nie widzę.
No nie, panie.
Natomiast ja mówię swoje zdanie. Natomiast odnośnie negatywów. Mówię o faktach, a nie o wyobrażeniach. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w latach 95-2004 średnie wynagrodzenie w Polsce realne wzrosło o 56%, a w latach 2004-2013 tylko o 18%. Kiedy byliśmy za Unią, polska gospodarka rozwijała się szybciej. W ciągu 10 lat przed przystąpieniem do Unii Europejskiej PKB Polski wzrósł o 46%, podczas gdy w ciągu 10 lat Unii PKB Polski wzrósł o 38,8%. Poza Unią także szybciej wzrastały eksport i import. W latach 95-2004 wartość handlu zagranicznego po uwzględnieniu inflacji wzrosła o 130%, eksportu o 112%, gdy w latach 2004-2012 zaledwie o 50%. I komentując to powiem, jaka jest siła propagandy.
No ale chyba pułap.